Proszę pana, ten czek jest nietypowy. Numery rozliczeniowe nie wyglądają standardowo i szczerze mówiąc, papier wydaje się dziwny. Obawiam się, że nie mogę tego przyjąć, powiedziała kasjerka bankowa. Jej głos był mieszanką udawanej uprzejmości i ledwo skrywanej podejrzliwości. Starszy sierżant sztabowy Thomas Ashton, lat 78, człowiek, którego życie definiowała precyzja i honor, poczuł znajome zmęczenie. Ten czek to bezpośrednia wypłata ze Skarbu Państwa, młoda damo, z tytułu retroaktywnego odszkodowania za niepełnosprawność, na które czekałem latami. Jest całkowicie ważny. Kasjerka nieprzekonana włożyła czek do niszczarki obok swojego terminala. Polityka banku dotycząca podejrzanych instrumentów. 5 minut później, gdy Thomas stał osłupiały i oniemiały, cichą atmosferę banku przerwało niezapowiedziane przybycie kobiety o surowym wyrazie twarzy w towarzystwie agentów Secret Service. Jej nazwisko widniało na czeku, który kasjerka właśnie zniszczyła. Jeśli wierzysz, że służba i poświęcenie zasługują na bezwarunkowy szacunek, wpisz honor poniżej. Starszy sierżant sztabowy Thomas Ashton był człowiekiem drobiazgowych nawyków i cichej siły ducha. Jego małe, schludne mieszkanie było świadectwem życia prowadzonego w porządku i dyscyplinie, stanowiąc wyraźny kontrast z chaotycznymi teatrami wojny, gdzie służył przez ponad 30 lat, od pól ryżowych Wietnamu po pustynię Iraku. Był logistykiem wojskowym, mistrzem w zapewnianiu, by kluczowe zaopatrzenie docierało na linię frontu, często pod presją. Znał wagę zweryfikowanych dokumentów, bezpiecznych kanałów i niezachwianej dokładności. Dziś trzymał dokument o głębokim osobistym znaczeniu – czek Skarbu Państwa USA. To nie był zwykły czek. Reprezentował lata przepychanek z Departamentem Spraw Weteranów, ostateczną, ciężko wywalczoną zgodę na retroaktywne odszkodowanie za niepełnosprawność związaną z obrażeniami odniesionymi podczas tajnej operacji dziesiątki lat temu. Kwota była na tyle znacząca, by w końcu mógł naprawić przeciekający dach i być może nawet odwiedzić wnuki na zachodnim wybrzeżu, podróż, na którą jego skromna emerytura nigdy nie pozwalała. Zdecydował się zdeponować go osobiście w oddziale Consolidated Trust Bank w centrum miasta, swoim banku od prawie pół wieku. Spodziewał się prostej transakcji, cichego rozwiązania długiej, frustrującej biurokratycznej batalii. Miał na sobie swój zwykły, schludny, ale niepozorny strój. Wyprasowane spodnie khaki, czystą koszulę z kołnierzykiem i lekką wiatrówkę. Czek niósł ostrożnie w wewnętrznej kieszeni wraz z legitymacją WA i prawem jazdy.
W holu banku panował tłok. W pełni trwał lunchowy szczyt. Thomas cierpliwie czekał w kolejce, obserwując kasjerów wprawnym okiem. Skierowano go do młodej kasjerki o imieniu Jessica, której identyfikator głosił, że jest specjalistką do obsługi klienta. Jessica miała promienny, nieco sztuczny uśmiech i aurę kogoś, kto całym sercem wierzył w nieomylność systemu i wagę przestrzegania procedur. Thomas podszedł do jej okienka, grzecznie ją przywitał i podał czek Skarbu Państwa wraz z dowodem wpłaty i legitymacją VA. Dzień dobry, powiedział. Chciałbym to zdeponować. Jessica wzięła czek. Jej uśmiech pozostał niezmieniony. Rzuciła na niego okiem, potem jej oczy zwęziły się niemal niedostrzegalnie. Przejechała nim pod lampą UV. Podniosła, by przyjrzeć się znakowi wodnemu, a następnie wpisała jego szczegóły do komputera. Jej zmarszczone czoło pogłębiło się. Proszę pana, zaczęła. Jej głos nabrał ostrożnego, nieco oskarżycielskiego tonu. Ten czek. To bardzo duża kwota, a papier wydaje się trochę nietypowy. Czy jest pan pewien jego autentyczności? Thomas poczuł ukłucie irytacji, szybko stłumione. Młoda damo, to jest czek Skarbu Państwa Stanów Zjednoczonych, wystawiony przez Departament Spraw Weteranów. Jest tak autentyczny, jak dolary w pani kasetce. Papier jest standardowym papierem rządowym. Jessica nadal spoglądała na czek z podejrzliwością. Format numeru rozliczeniowego również wydaje się nietypowy dla naszych zwykłych depozytów rządowych, a linia podpisu urwała, po czym potrząsnęła głową. Przykro mi, proszę pana, ale jest tu kilka sygnałów ostrzegawczych. Nie spełnia naszych standardowych protokołów weryfikacji dla czeku tej wielkości z nieznanego źródła. Nieznanego źródła? Powtórzył Thomas, tracąc cierpliwość. To skarb państwa USA. Wyraźnie jest napisane Departament Spraw Weteranów i Odszkodowanie za niepełnosprawność. Moje nazwisko jest na nim, a to jest moja legitymacja WA, pasująca do... Podsunął bliżej swoją legitymację. Jessica ledwo na nią spojrzała. Proszę pana, widzimy wiele rodzajów czeków. Oszuści są dziś bardzo wyrafinowani. Polityka banku jest bardzo jasna. Jeśli kasjer ma jakiekolwiek podejrzenia co do ważności instrumentu, zwłaszcza o dużej wartości, mamy instrukcję, by go nie przetwarzać i podjąć środki zapobiegawcze. Zanim Thomas zdążył zaprotestować, zanim zdążył poprosić o spotkanie z kierownikiem lub poprosić ją o zadzwonienie na linię weryfikacyjną Skarbu Państwa, numer, który znał na pamięć, Jessica zrobiła coś, co go całkowicie zaniemówiło. Zdecydowanym ruchem odwróciła się do przemysłowej niszczarki papieru wbudowanej w ladę obok jej terminala, maszyny wyraźnie przeznaczonej do wrażliwych dokumentów wewnętrznych, i wsunęła jego czek Skarbu Państwa do szczeliny. Maszyna zawarczała agresywnie przez kilka sekund, po czym ucichła. Jego czek, jego ciężko wywalczone odszkodowanie, jego nadzieja na naprawiony dach i wizytę u rodziny stały się konfetti. Thomas wpatrywał się w niszczarkę, potem w Jessicę. Jego twarz była maską osłupienia i niedowierzania. Pani właśnie zniszczyła czek Skarbu Państwa Stanów Zjednoczonych? Wydusił w końcu. Jego głos był zdławionym szeptem. Jessica spojrzała na niego niewzruszona, z nutą samozadowolenia w wyrazie twarzy. Polityka banku, proszę pana. W przypadku instrumentów uznanych za potencjalnie fałszywe lub niemożliwe do przetworzenia z powodu nieprawidłowości. Zapobiega to ich ponownemu przedstawieniu w innym miejscu. Będzie pan musiał skontaktować się z wystawcą, aby wysłano nowy czek, zakładając, że był on od początku legalny. Dodała z lekceważącym wzruszeniem ramion. Jeśli ma pan z tym problem, może pan porozmawiać z naszym kierownikiem oddziału, ale on powie panu to samo. Postępowałam zgodnie z procedurą. Czysta zuchwałość, nonszalanckie zniszczenie ważnej, legalnej płatności rządowej na podstawie jej nieuzasadnionych podejrzeń i sztywnego trzymania się błędnie zastosowanej polityki na chwilę sparaliżowały Thomasa. Inni klienci w kolejce teraz otwarcie się gapili, wyczuwając dramat. Kierownik oddziału, pan R. Henderson, przyciągnięty nagłą ciszą, a potem cichym pomrukiem, zaczął powoli iść ze swojego biura. Thomas poczuł, jak wzbiera w nim zimna furia, furia, jakiej nie doświadczył od czasów czynnej służby. To nie była tylko niekompetencja, to była obraza najwyższego stopnia, rażące lekceważenie jego uczciwości i legalności samego rządu. Wziął powolny, świadomy oddech, jego umysł pracował na najwyższych obrotach. Kłótnia z tą kasjerką lub jej równie nieświadomym kierownikiem byłaby monumentalną stratą czasu. Musiał uderzyć wyżej, znacznie wyżej. Rozumiem, powiedział. Jego głos był niebezpiecznie cichy. Dziękuję za tak jasne zademonstrowanie procedur Consolidated Trust Bank. Odwrócił się. Nie w stronę biura kierownika, ale w stronę głównego wejścia do banku. Wyszedł w jasne popołudniowe słońce. Serce waliło mu mocno, nie ze strachu, ale ze słusznego gniewu.
Usiadł na pobliskiej publicznej ławce, wyciągnął swój stary, porysowany telefon komórkowy i przewinął do numeru, który trzymał na najgorsze sytuacje awaryjne, bezpośredniej linii omijającej warstwy biurokracji. Był to kontakt, który otrzymał od trzygwiazdkowego generała, któremu kiedyś służył jako starszy doradca podoficerski, człowieka, który teraz pełnił bardzo wysoką cywilną funkcję nadzorczą w samym Departamencie Skarbu. Użyj tego, jeśli system naprawdę cię zawiedzie, starszy sierżancie, powiedział generał. Niektóre węzły można rozwiązać tylko z samego szczytu. Thomas nacisnął wybierz. Połączenie zostało odebrane przy pierwszym dzwonku przez spokojnego, profesjonalnego asystenta. Biuro podsekretarza ds. Finansów Krajowych. W czym mogę pomóc? Tu starszy sierżant sztabowy Thomas Ashton, w stanie spoczynku, oświadczył Thomas wyraźnie. Muszę natychmiast porozmawiać z podsekretarzem Harrisonem. Chodzi o pilną sprawę dotyczącą sprzeniewierzenia finansowego związanego ze zniszczeniem instrumentu Skarbu Państwa USA przez komercyjną instytucję bankową. Mój kod autoryzacyjny to Sierra Tango Alpha 779. Nastąpiła krótka pauza, po czym głos asystenta stał się wyraźnie bardziej czujny. Chwileczkę, starszy sierżancie Ashton. Łączę pana. Kilka sekund później odezwał się znajomy, autorytatywny głos. Tom, to ty? Co się u licha dzieje? To był John Harrison, teraz rzeczywiście podsekretarz skarbu. Człowiek, który kiedyś był młodym kapitanem, polegającym na mądrości starszego sierżanta Ashtona. Thomas szybko i zwięźle wyjaśnił, co właśnie wydarzyło się w oddziale Consolidated Trust Bank. Legalny czek odszkodowawczy VA, bezpodstawne podejrzenia kasjerki i szokujący akt jego zniszczenia. Podał nazwę banku, adres oddziału i nazwisko kasjerki. Podsekretarz Harrison słuchał w osłupiałej ciszy, przerywanej jedynie coraz ostrzejszymi wdechami. Kiedy Thomas skończył, na linii zapadła martwa cisza. Potem Harrison eksplodował, nie na Thomasa, ale z zimną, kontrolowaną furią. Zniszczyła go, czek Skarbu Państwa, na podstawie swoich podejrzeń? Niewiarygodne, Tom. Jesteś jeszcze blisko banku? Tak, ser. Na ławce tuż przed nim. Nie ruszaj się, rozkazał Harrison. Jestem w DC, ale wiem dokładnie, do kogo zadzwonić. Dyrektor regionalny Biura Kontrolera Waluty dla tego okręgu jest mi winien sporą przysługę, podobnie jak szef własnego bezpieczeństwa wewnętrznego Skarbu Państwa.
To nie jest tylko niekompetencja, Tom. To potencjalne przestępstwo federalne. Zostań na miejscu. Za kilka minut zobaczysz akcję. I Tom, jest mi niezmiernie przykro, że cię to spotkało. Linia zamilkła. Thomas oparł się na ławce. Adrenalina powoli opadała, zastąpiona ponurym oczekiwaniem. Spojrzał na zegarek. Nie minęło nawet 5 minut, odkąd wyszedł z banku. Cicha pewność w głosie Harrisona sugerowała, że działania będą szybkie i zdecydowane. Niecałe 5 minut później, okres czasu, który wiele mówił o pilności, z jaką odebrano telefony podsekretarza Harrisona. Dwa ciemne sedany z dyskretnymi rządowymi tablicami rejestracyjnymi gwałtownie zatrzymały się przed Consolidated Trust Bank. Nie użyli syren, ale ich przybycie miało aurę niezaprzeczalnej powagi. Wysiadło czterech mężczyzn w ciemnych, konserwatywnych garniturach. Dwóch z nich, mężczyzna i kobieta, natychmiast weszło do banku, pokazując złote odznaki, które sprawiły, że umundurowany strażnik bankowy wyraźnie zbladł i pospiesznie ustąpił im z drogi. Pozostali dwaj zajęli dyskretne, ale obserwacyjne pozycje w pobliżu wejścia. Wewnątrz banku kasjerka Jessica właśnie zaczynała tłumaczyć panu Hendersonowi, kierownikowi oddziału, dlaczego zniszczyła podejrzany czek od starszego pana. Henderson przytakiwał, już przygotowując swoją przemowę: przestrzegamy zasad, by chronić naszych klientów. Ich rozmowę przerwało podejście dwóch agentów federalnych. Ich miny były ponure. Pan Henderson, panna Jessica Miller, odezwała się prowadząca agentka, wysoka kobieta o bystrych, inteligentnych oczach. Jestem agentką specjalną Davis, Biuro Kontrolera Waluty, Wydział Audytu Federalnego. To jest agent specjalny Marcus, Biuro Inspektora Generalnego Departamentu Skarbu USA. Przedstawiła swoje poświadczenia, podobnie jak agent Marcus. Jesteśmy tu, aby przeprowadzić natychmiastowy, niezapowiedziany audyt awaryjny procedur obsługi czeków w tym oddziale, środków kontroli gotówki oraz zgodności z przepisami federalnymi dotyczącymi instrumentów Skarbu Państwa USA. Zostaliśmy również poinformowani, jej wzrok spoczął na Jessice, o niedawnym i wysoce nieregularnym zniszczeniu ważnego czeku Skarbu Państwa USA wystawionego na nazwisko starszego sierżanta sztabowego Thomasa Ashtona. Panno Miller, pójdzie pani z agentem Marcusem do prywatnego biura. Nie jest pani aresztowana. Ale to jest formalne dochodzenie federalne.
Panie Henderson, zapewni nam pan natychmiastowy dostęp do wszystkich odpowiednich dzienników transakcji, nagrań z monitoringu z tego stanowiska kasjerskiego z ostatniej godziny oraz pisemnej polityki pańskiego oddziału dotyczącej obsługi podejrzanych czeków. Jessica wyglądała, jakby miała zemdleć. Twarz pana Hendersona przybrała chorobliwie szary odcień. Audyt federalny. Inspektor generalny Skarbu Państwa? Ale dlaczego? Ponieważ. Agentka Davis powiedziała, jej głos był zimny jak lód. Kiedy kasjerka bankowa postanawia jednostronnie zniszczyć płatność wystawioną przez Skarb Państwa Stanów Zjednoczonych na rzecz odznaczonego weterana, przestaje to być prostą kwestią obsługi klienta, a staje się sprawą o znaczącym znaczeniu federalnym. Sam sekretarz skarbu, dodała celowo rzucając nazwisko z odpowiednią wagą. Został poinformowany o tej sytuacji i z ogromnym zainteresowaniem oczekuje naszego wstępnego raportu. Audyt był szybki i brutalny. Jessica, przesłuchiwana przez agenta Markusa, szybko się załamała, przyznając, że tak naprawdę nie postępowała zgodnie z pełną procedurą banku dotyczącą podejrzanych czeków, która obejmowała eskalację do kierownika i próbę weryfikacji, a nie natychmiastowe zniszczenie. Wyznała, że starszy pan wydał jej się trochę dziwny, a czek po prostu nie pasował, polegając na swoim przeczuciu, a nie na procedurze czy zdrowym rozsądku. Pan R. Henderson w obliczu dociekliwych pytań agentki Davis dotyczących szkolenia personelu i jego własnego nadzoru mógł jedynie wyjąkać przeprosiny i obietnice natychmiastowego przeszkolenia. Podczas gdy agenci pracowali wewnątrz, przybył bardzo zdenerwowany i ważnie wyglądający dyrektor regionalny z centrali Consolidated Trust Bank, który najwyraźniej otrzymał gorączkowy telefon z wyższego szczebla. Wpędził do banku, mijając Thomasa na ławce bez spojrzenia. Jego twarz była maską paniki. Kilka minut później podsekretarz Harrison oddzwonił do Thomasa. Tom, powiedział, jego głos był już spokojniejszy, ale wciąż stanowczy. Jeszcze raz przepraszam. Oto co się dzieje. OCC i OIG Skarbu Państwa są na całym tym oddziale. Twój zastępczy czek na pełną kwotę jest właśnie elektronicznie przelewany na twoje konto. Powinien zostać zaksięgowany do końca dnia.
Wszelkie związane z tym opłaty bankowe, gdyby miały powstać, zostają zniesione. Dyrektor regionalny Consolidated Trust jest na miejscu i jest mu mocno doradzane w kwestii odpowiedniej obsługi klienta, zwłaszcza weteranów. Kasjerka, o której mowa, zostaje natychmiast zawieszona, prawdopodobnie zwolniona w oczekiwaniu na pełne dochodzenie. Kierownik oddziału również jest poddawany surowej ocenie. John, powiedział Thomas, szczerze wzruszony, to więcej niż kiedykolwiek oczekiwałem. Dziękuję ci. Bzdura, Tom, odpowiedział Harrison. Służyłeś temu krajowi z honorem przez 30 lat. Najmniej, co twój kraj może zrobić, to zapewnić, by jego własne cholerne kasjerki bankowe nie niszczyły twojej emerytury. Dbaj o siebie i daj mi znać, jeśli pojawią się jakiekolwiek dalsze problemy. Thomas posiedział jeszcze chwilę na ławce, obserwując ruch w banku. Zobaczył Jessicę eskortowaną przez agenta Markusa, wyglądającą na całkowicie pokonaną. Zobaczył pana Hendersona i dyrektora regionalnego w intensywnej, przyciszonej rozmowie z agentką Davis. Dynamika władzy całkowicie się zmieniła. Bank, który tak nonszalancko go zbył, teraz sam znalazł się pod lupą. Jego procedury i personel podlegały pełnej kontroli władzy federalnej. Wszystko dlatego, że jedna kasjerka podjęła głęboko złą decyzję dotyczącą cichego, starego żołnierza i czeku, którego nie rozumiała. Było to wyraźne przypomnienie, że prawdziwa władza nie zawsze jest głośna ani oczywista i że czasami najstarsze, najbardziej niepozorne kanały prowadzą najkrótszą drogą do szybkiej, zdecydowanej sprawiedliwości. Ponieważ kiedy niszczysz ostatnią deskę ratunku weterana, możesz odkryć, że właśnie zniszczyłeś własną wiarygodność w oczach ludzi, którzy traktują takie sprawy bardzo, bardzo poważnie. Subskrybuj ten kanał, jeśli wierzysz w odpowiedzialność od góry do dołu i że ciężko zarobione świadczenia naszych weteranów są święte.